Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ustawić dobrze uprawnienia na kanałach tekstowych, e, aby po prostu wszystko było dobrze zrobione e, i żeby nie było żadnych błędów. A więc tylko zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek z Discorda, bo już niewiele ich zostało. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Jeszcze tylko na samym wstępie powiem, że tutaj my dzisiaj będziemy ustawiać sobie właśnie na kanałach tekstowych, ale najlepiej to ustawić po prostu sobie w, tutaj właśnie w kategoriach, ponieważ wtedy od razu wszystkie kanały naraz będą przyjmować właśnie uprawnienia, ale ja to zrobię dzisiaj na jednym kanale, więc chodzimy sobie tutaj w edytuj kanał, w uprawnienia. Dobra, i dodajemy sobie tutaj rolę, na przykład niech to będzie dla gracza. No i teraz tak, yy, wyświetlanie kanału, czyli tak jak tutaj jest napisane, bo ogólnie dużo osób mnie się właśnie pyta w wiadomościach prywatnych, jak to ustawić, yy, no i ludzie po prostu tego nie czytają, więc ja wam w skrócie tutaj powiem. Wyświetlanie kanału, no to żeby po prostu osoba z taką rangą mogli jakby widzieć dany kanał, więc sobie zaznaczamy to na tak. Zarządzanie kanałem, czyli po prostu y, można zmieniać nazwę kanału, uprawnienia, można również usunąć taki kanał, więc to oczywiście dajemy sobie na nie. Zarządzanie uprawnieniami, to chodzi tutaj o uprawnienia takie jak tutaj teraz robimy, to też oczywiście na nie. Y, tutaj y, kolejne zarządzanie, tutaj też dajemy na nie. Y, nie wiem, co to jest dokładnie, bo tego nigdy nie używałem, ale zazwyczaj najlepiej to dać na nie. Tworzenie zaproszeń to dajemy na tak, to pozwala użytkownikom stworzyć zaproszenia do tego kanału. Wysyłanie wiadomości, no to żeby mogli pisać. Jeżeli nie chcemy, żeby gdzieś mogli pisać, to dajemy sobie na czerwono. Jeżeli chcemy, żeby mogli pisać, to dajemy na e, zielono. Wyświetlanie podglądu linku, czyli po prostu pozwala na wyświetlenie na tym kanale osadzonej zawartości z linku udostępnionych przez członków. Czyli po prostu w skrócie, jeżeli ktoś wyśle link, to taki jakby w sumie pokażę wam. Chodzi mi tutaj o to, że jak ktoś po prostu damy te uprawnienia na tak, no to jeżeli ktoś wyśle jakiś tutaj link, no to tutaj się pojawi właśnie to. Jeżeli damy tam na nie, to to się nie pojawi takie coś, taki jakby dopisek. Więc lecimy dalej, więc to sobie ogólnie dajemy na tak, zależy jak tam chcecie. Załączanie plików to po prostu chodzi o zdjęcia albo filmiki, czy można wysyłać, czy nie. Ja to zazwyczaj daję na nie, ale możecie dać na tak. Dodanie, dodawanie reakcji, czyli tutaj chodzi właśnie o dodanie reakcji do wiadomości. Po prostu czy użytkownik może właśnie dodawać reakcję, czy nie. Ja to zazwyczaj daję na nie, ponieważ ludzie lubią sobie potrolować, dodać jakiś ten, no ale jak najbardziej tutaj też możecie dać na tak. Używanie zewnętrznych emoji, tutaj chodzi o jak ktoś ma Discord Nitro, to czy może wysyłać emotki z innych właśnie serwerów, bo jak wiecie, jeżeli macie Nitro, no to możecie sobie właśnie wysyłać emotki z innych serwerów. Ja to zazwyczaj daję na tak, zamieść wzmiankę everyone oraz here oraz wszystkie role. Tu oczywiście bez żadnego zastanowienia dajcie na nie. Jeżeli to już zrobiłem o tym w sumie odcinek, everyone pinguje wszystkie osoby, here tylko te, które są online w danym momencie. Strasznie to jest irytujące, dużo serwerów tego nie ma, zawsze dajcie sobie to na nie. Nieważne, czy to jest dla administratorów, czy nie.
Najlepiej wszędzie dać nie, żebyście wy tylko mogli to robić. Zarządzanie wiadomościami, czyli usuwanie oraz przypinanie e, wiadomości użytkowników. Mm, Tutaj dajecie, jeżeli jest to gracz, to dajecie sobie na nie. E, Czytanie historii czatu to po prostu no, historia czatu, czy ma być widoczna, czy nie. Tutaj dajecie tak. Wysyłanie wiadomości T T S. E, Co to jest, pewnie się zapytacie. To jest coś takiego, e, że jak wpisujecie sobie T T S e, i wiadomość, nie wiem, siemka, e, it, to posłuchajcie.
H C K P Y P.
No właśnie, to jest coś takiego. E, ogólnie to wszyscy będą słyszeć, którzy są w danym momencie na kanale, więc to sobie wyłączcie, bo to jest totalnie, totalnie irytujące. Mm, No i tak naprawdę to jest tyle. To jest tak naprawdę tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika, napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. E, No i to będzie na tyle. Szybko wam powiedziałem, jak ustawić. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!